Mam wrażenie, że w ostatnim czasie wielu spośród przedstawicieli polskiej klasy politycznej kompromituje się w jakiś niespotykany dotąd sposób. A być może wynika to z tego, że nie przyglądałem się tej rzeczywistości na tyle szczegółowo wcześniej, ale te ostatnie tygodnie naprawdę obfitowały w wielu polityków, którzy wypowiadali opinie sprzeczne z tym, co mówili wcześniej. No i można się zastanawiać, jak człowiek godzi po prostu dwa skrajne stanowiska, na których stał. Najpierw na stanowisku A, potem na stanowisku B. A bardzo często zdarza się też, że stojąc na stanowisku B, mówi, że nigdy nie zajął stanowiska A. I to jest ciekawe, że to się powtarza pośród wielu ludzi. Z jednej strony jest to ciekawe, z drugiej strony jest to śmieszne, a z trzeciej pewnie jest to tragiczne, bo to mówi o jakimś strasznym kryzysie prawdomówności. A prawdomówność jest o tyle ważna, że jak sama nazwa wskazuje, dotyczy prawdy. A prawda jest czymś fundamentalnym w tym, żebyśmy po prostu jakkolwiek mogli się dogadać. Trudną sytuacją jest również ta, kiedy politycy, którzy podpisują się pod wartościami, które wyznajemy jako ludzi wierzący, potem są, potem biorą udział w różnego rodzaju aferach, czy właśnie to środowisko polityczne, któremu bliżej byłoby właśnie do tych wartości, w które wierzymy, również się kompromituje, więc sytuacja jest trudna, więc sytuacja jest trudna. I ta polityczna refleksja przyszła do mnie przy okazji Słowa Bożego, z którym spotkałem się w ramach uroczystości Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata, bo wiemy, że ostatecznie władza należy do Boga. On w jakiś sposób dzieli się tą władzą z ludźmi, ciąży na tych ludziach ogromna odpowiedzialność, ale właśnie Jezus, <laughs> Król całego Wszechświata, mówi nam o tym, w jaki sposób On sprawuje władzę i również w jaki sposób ta władza powinna być sprawowana. Pierwsza rzecz, która uderza mnie w tej dzisiejszej liturgii słowa, to jest to, że Jezus jest nazwany przez Apokalipsę świadkiem wiernym. Jezus jest przede wszystkim świadkiem Ojca. On widział Ojca, On słuchał Ojca i przychodzi na ten świat po to, żeby powiedzieć nam prawdę o Ojcu. Piękne słowa na temat y, prawdomówności Boga padają również w, w psalmie, bo jest tutaj powiedziane, że świadectwa Twoje bardzo godne są wiary. Słowo Boga zawsze pokrywa się z rzeczywistością. Nasze słowo <laughs> nie zawsze pokrywa się z rzeczywistością, co obserwujemy dosyć często, no i jest to po prostu kłamstwo, z którym mamy problem tak naprawdę od zarania dziejów. Ale widzimy też Jezusa, który stoi przed Piłatem i jak sam mówi, yy, narodził się po to, żeby dać świadectwo prawdzie. I każdy, kto jest z prawdy, słucha jego głosu. Prawdomówność Boga i wiarygodność, która rodzi się z tego faktu, że Bóg jest prawdomówny, no jest czymś niesamowitym, jest czymś, na czym możemy oprzeć nasze życie. To jest to, co może dać nam w życiu poczucie pewności. Poczucie pewności, że Bóg będzie wierny swoim słowom, że jak Bóg coś obiecał, to nie zmieni swojego zdania. Nie będzie się zapierał, że mówił inaczej, tylko przyzna się do słów, które wypowiedział i dodatkowo na pewno nie będzie kłamał w żywe oczy, co niestety zdarza się pośród nas ludzi bardzo często. Więc bycie wiernym świadkiem prawdy jest chyba tą podstawową rzeczą, którą powinni się charakteryzować w ogóle ludzie, ale zwłaszcza ludzie, którym powierzona jest władza. Bo trudno bez tej prawdy określić dobro, no i trudno mówić o jakiejkolwiek jedności, jeżeli nie ma porozumienia co do prawdy. To jest chyba fundamentalna sprawa. A druga rzecz, która charakteryzuje człowieka, któremu jest powierzona władza, a którą robi Jezus, bo jemu jest powierzona ta absolutna władza, to jest gotowość do służby, gotowość do poświęcenia, gotowość do tego, żeby ofiarować siebie za tych, którym się służy. Jest tutaj również w Apokalipsie powiedziane, że Jezus jest tym, który nas miłuje i który przez swoją krew uwolnił nas od naszych grzechów. Czyli Jezus realizuje, realizuje tę najgłębszą czy najważniejszą cechę, którą powinien charakteryzować się każdy lider i każdy władca, czyli to, że stawia dobro swoich poddany, poddanych ponad swoim własnym dobrem. No i wiemy, że stoi to w sprzeczności z tym, na co możemy patrzeć, czy co możemy obserwować codziennie, bo niestety ludzie, którzy <laughs> powinni służyć innym ludziom i po to idą do władzy, po to te władze walczą, tak naprawdę wykorzystują tę władzę dla własnych celów. No i jest to absolutne odwrócenie tego porządku zgodnego właśnie z tym, co ustanowił Bóg, ale również w pewien sposób spełnienie słów Jezusa, który powiedział do swoich apostołów, że pośród was nie będzie tak jak pośród władców tego świata, którzy ciemiężą i uciskają swoich podwładnych, ale jeżeli ktoś pośród was chciałby być wielki, no to powinien stać się sługą wszystkich. Szkoda, że tak się nie dzieje, bo gdyby takie nastawienie towarzyszyło ludziom, którzy dzierżą władzę, to byłoby choćby w naszym kraju o wiele inaczej.
Gdyby wielu spośród przedstawicieli klasy politycznej stało po stronie prawdy, to również żyłoby się nam o wiele lepiej i na pewno budowalibyśmy po prostu jakąś jedność, która jest jednym z podstawowych dóbr i, i również jedną z podstawowych potrzeb społeczeństwa. To dzisiejsze słowo i ta polityczna refleksja przekłada się też na nasze życie, na nasze codzienne życie. Bo jeżeli pewnie jest pośród nas wielu takich, którzy są w jakiś sposób przełożonymi innych ludzi. Jeżeli tak jest, to jeżeli jest nam powierzona jakakolwiek forma władzy, powinniśmy ją sprawować w duchu Chrystusa, w duchu tego, który chce służyć, w duchu tego, który stoi po stronie prawdy i dobra, no i w duchu tego, który jest w stanie ofiarować siebie za tych ludzi, którzy zostali mu powierzeni. Władza nigdy nie może być jakąkolwiek formą wyzysku czy, czy ciemiężenia innych ludzi. No ale przekłada się to też na nasze codzienne życie, na życie każdego z nas, bo każdy z nas ma władzę nad swoim życiem, każdy z nas ym, decyduje o tym, w jaki sposób będzie odnosił się do tych ludzi, których spotykamy. I mamy jakąś władzę. Możemy tych ludzi potraktować dobrze albo źle. Możemy wywyższać się ponad innych ludzi, no i być, krótko mówiąc, bardzo głupi, czyniąc w ten sposób, albo służyć tym ludziom. I to, w jaki sposób odnosimy się do, sie-, do innych ludzi, jest w naszym władaniu. Więc i popatrzcie, jest też ciągle w tej Apokalipsie, to jest chyba dzisiaj taki kluczowy tekst, powiedziane, że Chrystus uczynił nas królestwem i kapłanami Bogu i Ojcu swojemu. Budujemy Królestwo Boże wtedy, kiedy służymy sobie nawzajem i budujemy to Królestwo Boże poprzez objawianie tego, kim tak naprawdę jest Ojciec i kim tak naprawdę jest Syn, kim tak naprawdę jest Bóg. Niesamowite w naszym Bogu jest to, że będą, będąc władcą całego świata, jest jednocześnie tym, który nam służy. Jezus uklęknął przecież przed apostołami po to, żeby obmyć im nogi i zajął u stóp apostołów miejsce, które w tamtym czasie zajmowali tylko służący i niewolnicy. Niesamowity jest Bóg, w którego wierzymy, i oby ten niesamowity Bóg dotknął duchem swojej służby wszystkich ludzi, którym powierzona jest jakakolwiek forma władzy. Bo z władzą zawsze związana jest też odpowiedzialność i każdy, kto tę władzę sprawuje, będzie musiał zdać sprawę z tego, w jaki sposób ją sprawował.
Więc tak jak wielka jest władza powierzona nam przez Boga, tak wielka jest też odpowiedzialność. I oby Bóg błogosławił wszystkim ludziom, którzy sprawują jakąś władzę. Bo nie musi być beznadziejnie. Bo nie musi być beznadziejnie. Oby duch, o którego wołał kiedyś papież, będąc w Polsce, dotykał Polaków również dzisiaj. Módlmy się o to, bo <laughs> może być dobrze. I oby tak było w imię Boże.